Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Przed waszymi i moimi oczami jest, są różne wydania tej samej historii, a mianowicie Y, ostatni z mężczyzn. Briana K. K. Vaughana, nie wiem czy nawet dobrze to wymawia, który jest odpowiedzialny za scenariusz, Pia Guerra za, rysowni, za rysunki, jeśli dobrze pamiętam. No dobra, ale dlaczego są tutaj różne wydania? A mianowicie tak, dlatego, że ten cykl Y, ostatni z mężczyzn pierwotnie był wydawany przez innego wydawcę. Jeśli dobrze pamiętam, to... Nie pamiętam, kto to wydawał. Manzoku, Manzoku, wydawnictwo Manzoku. Widzicie, tutaj jest zaznaczone. Tylko to wydawnictwo nie skończyło tej serii. Wydało trzy pojedyncze tomy i sprawa się zamknęła. Te trzy pojedyncze tomy były w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w Bibliotece Głównej. Ja je sobie kiedyś wypożyczyłem i mi się bardzo podobały, ale historia nie miała zakończenia. W bibliotece oczywiście, bo faktycznie ono istniało. W ostatnim czasie biblioteka postanowiła uzupełnić ten cykl i mamy pierwszy tom, jakby egmontowy, w postaci tych dwóch tomików od Manzuki, Manzoku, przepraszam, i od numeru, od tomu drugiego, które są podwójne, bo w porównaniu do tych wydań wcześniejszych mamy cykl już w całości przez Egmont. Jak sobie zobaczycie, to są okładki, to jest tom pierwszy, czyli zawartość tych dwóch, tom drugi, który mieliście, trzeci, czwarty i piąty. No i właśnie, Y, ostatni z mężczyzn. Co to jest za historia? Najlepiej o tym, o czym jest ta opowieść, powie nam, powiedzą nam pierwsze kadry. Pierwszy, tak, coś jest nie tak, coś jest nie tak. Wszyscy, wszyscy mężczyźni nie żyją. Nagle, w jednym momencie giną wszyscy mężczyźni. I niektórzy nie potrafią sobie z tym poradzić. Czy na pewno wszyscy? No właśnie nie wszyscy, ponieważ okazuje się, że niektórzy przetrwali, a w zasadzie niektórzy, jeden, Jorek. Z niewyjaśnionych powodów żyje wciąż Jorek i jego małpa. Bo to nie tylko mężczyźni, w sensie ludzie poumierali, ale także poumierali, że tak określę, samce różnych gatunków zwierząt. Ale jakimś cudem Jorek i jego małpa przetrwali. No i właśnie, i tu zaczyna się nasza wielka podróż po Stanach Zjednoczonych. Ponieważ w momencie, w którym mężczyźni poumierali, jest gigantyczna wyrwa, bo więc oprócz tej, nazwijmy to, natychmiastowej śmierci mężczyzn, to też jest, są katastrofy wszelkiej maści. Kierowcy autobusów, piloci samolotów i wiele, wiele innych wydarzeń. Nie mówiąc o tym, że mamy hierarchię, nazwijmy to, dowodzenia, czy jeżeli, czy sprawowania funkcji państwowych. No mamy prezydentów, premierów, dowódców wojskowych i tak dalej, dyrektorów. Jeżeli gdzieś prezydentem była kobieta, to się nic nie dzieje, ale powiedzmy, gdzie jeżeli w tym wypadku, w tej historii w Stanach Zjednoczonych był to mężczyzna, no to automatycznie na kogoś ta hierarchia przechodzi, czy tam łańcuch dowodzenia, czy kto jest następny w kolejce. No i jedną z pierwszych rzeczy, którą trzeba było ustalić, to jest właśnie to, kto jest obecnie, nazwijmy to, prezydentem, czy prezydentką, jak to woli, Stanów Zjednoczonych. A cały ten komiks, no cóż, komiks jest historią drogi. Postacie podróżują, ponieważ nasz Yorick podróżuje z paroma e, dziewczynami, z paroma kobietami i próbują coś odkryć. Próbują y, ustalić, co było przyczyną i spróbują coś zdziałać generalnie. Bo nie wiadomo, dlaczego Yorick przeżył, nie wiadomo, dlaczego małpa żyje, a to też, to też mocno, że tak określę, intryguje. Wchodzą tutaj różne, nazwijmy to, międzynarodowe operacje, różne dziwne rzeczy się dzieją, ale jedna rzecz, którą można zauważyć, to jest takie mocne, może nie tyle załamanie, albo w sumie częściowe załamanie się hierarchii systemu wartości osób, które pozostały, bo wiele z dotychczasowego życia, które było, przestaje istnieć. Praktycznie połowa życia nie istnieje, tego co znali, co ludzie znali, więc w tym momencie pewne rzeczy trzeba ustawić na nowo. Są problemy. Są problemy z transportem, z tworzeniem, wytwarzaniem żywności, z wieloma dziedzinami życia, gdyż pewne funkcje, zajęcia, stanowiska były obsadzone i nagle brakuje połowy społeczeństwa. Nie ma kto pewnych rzeczy robić. Pewne rzeczy, nazwijmy to, nie są potrzebne. No i ogólnie rzecz biorąc, komiks jest bardzo, bardzo intrygujący. Na etapie tomu drugiego nie wiemy jeszcze, co się stało. I to jest coś, co mnie najbardziej czyta, trzyma przy tej historii. Jaka jest przyczyna tej zarazy, która wybiła prawie wszystkich mężczyzn? Kolejne pytanie, które zawsze w tym momencie się nasuwa. Czy to było jednorazowe zdarzenie? Czyli, czy jeżeli Yorick doprowadziłby do tego, żeby się rodziły masowo dzieci, powiedzmy, załóżmy, żeby chciał, to czy jeżeli tam się urodzą chłopcy, czy oni przeżyją? No właśnie, to jest kolejne pytanie. Nie mówiąc o tym, że potrzeba całego pokolenia, w zasadzie bardzo dużego pokolenia, żeby to wszystko odbudować. A może jest jakieś inne rozwiązanie? Nie wiem. Bardzo ważne oznaczenie na wydaniu Egmontu, tutaj na wydaniu tym także jest zaznaczone, że to jest komiks tylko dla dorosłych. Dużo przemocy, trochę golizny, no bo tutaj jednak jest świat taki trochę postapokaliptyczny i pewne Wartości poznikały i jak się to czyta, to się ma wrażenie, że jakby to określić, że ludzie są pozbawieni, niektórzy ludzie są pozbawieni nadziei, niektóre kobiety są pozbawione nadziei, te, które się sobie to poukładały, mogą być obiektem, celem tych drugich, bo w takich sytuacjach ekstremalnych zawsze do głosu dochodzą osoby skraj, o skrajnych poglądach, skrajnym podejściu. No i właśnie, jak chcecie poznać tą historię, to zachęcam, żebyście udali się do Biblioteki Głównej Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej i sobie ją wypożyczyli. Przy czym trzeba pamiętać, że zaczynamy od tomu pierwszego Zarazy od Manzoku, wydawnictwa Manzoku, później Cykle i o po przeczytaniu tych dwóch cienkich komiksów można sobie brać się za tom drugi od Egmontu. Co tu jest jeszcze ciekawe, jest oznaczone jako Vertigo, które było, zniknęło, wróciło, co mnie akurat bardzo, bardzo cieszy. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do podzielenia się komentarzami, jakie jest wasze zdanie, czy znacie w ogóle tą serię, ale jeśli ją znacie, czytaliście i znacie zakończenie, to proszę nie zdradzajcie, bo chcę je poznać samemu. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.